Cześć, chciałbym wam pokazać, czym się jeszcze interesuję. Moje zainteresowania to nie tylko poszukiwania skarbów, ale również zjawiska nadprzyrodzone. Dziś wam pokażę moje ulubione kompilacje znalezione w internecie. Życzę miłego seansu, moi piękni widzowie. Na tym nagraniu z monitoringu możemy zobaczyć cień jeźdźca na koniu. Wygląda to bardzo realistycznie. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. To nagranie z kolei pokazuje ciemną zjawę wyłaniającej się spod kosza na śmieci. To nagranie wydaje mi się zaaranżowane. Ktoś stoi za drzwiami i za chwilę ucieka. Ocencie sami, proszę, w komentarzach. Coś dziwnego dzieje się w jego domu. Na początku były tylko dziwne dźwięki. Potem drzwi zaczęły się same zamykać. Światła migotały oraz wszystko było zrzucane. TikToker o nazwie 19 No Name 87 dokumentuje wszystko na TikToku. Codzienne życie, które zamieniło się w serię niewyjaśnionych zjawisk. Z każdym filmem sprawy robią się coraz bardziej niepokojące. To nie jest kolejny kanał z duchami. To historia, która dzieje się naprawdę. I możesz ją śledzić na żywo.
Hej, od kilku dni dzieją się tu jakieś dziwne rzeczy w domu. Coś stuka. Kurwa, znowu. Ja pierdolę. Ja pierdolę. O kurwa. O kurwa. Ja pierdolę, teraz jakieś cyrki się ze światłem kurwa dzieją. Ja pierdolę. Kurwa mać! Próbuję zasnąć. Teraz co chwilę coś mi kurwa w okno puka balkonowe. No nie, kurwa! Pierdolę. O kurwa. Ja pierdolę. Nic tutaj nie ma. O kurwa mać. Mam już tego dosyć. Mam już tego kurwa dosyć. Nie mam kurwa. Kurwa mać! Nie, nie kurwa. Nie. Kurwa, od kilku minut znowuż coś mi... Kurwa, pierdolę. Pierdolę to kurwa.
Kurwa, co jest? Nie. Potrzebuję drugą rękę. Dobra. Jestem, kurwa, w środku. Woda podkręcana. O, jeszcze kurwa nie schodzi, ja pierdolę. A ta suszarka tutaj, nie wiem jakim cudem zblokowała drzwi. Ja pierdolę. O kurwa!
Pewna mieszkanka Hiszpanii wrzuciła swój film, na którym dzieją się nietypowe rzeczy. Po kilku miesiącach zdecydowała się wyprowadzić z apartamentu. Niestety byt podąża za nią. Niestety jest to przywiązanie.
Jak myślicie, jest to prawdziwy poltergeist? Czy dobrze wyreżyserowane oszustwo? Pisz w komentarzu. Są takie osoby, co uwielbiają internetowe challenge.
Muchachos, esto es un ritual espeluznante.
Lupis Gamer to youtuberka specjalizująca się w ich testowaniu.
Si algo me pasa, les encargo a mis hijos, les encargo que le consigan una esposa a mi esposo, pero que sea buena gente con mis hijos, que no los vaya a golpear.
Również tych o charakterze paranormalnych. Tym razem obrała sobie na cel Baby Blue. Zobaczcie i ocencie sami, czy to jest realne. No.
Anulo cualquier maldición que haya quedado aquí. Anulo todo. La sangre de Cristo tiene poder. Dios conmigo, ¿quién contra mí? Dios, estás conmigo, estás atrás de mí, no hay nadie. Yo no le temo a nadie, no le temo a nadie. Todos me la pelan. Regina, Baki, su papá me la pela.
¿Mm?
Ay, Dios. Acompáñame, Señor, no me des. Bueno, ya.
Es mi hermano el retrasado.
¿Qué tengo que hacer, Regina? Poner los brazos así y decir baby blue, blue baby.
Baby Blue. Ujú.
13 veces.
Ajá, sí.
Quiero que me las cuentes, Regina. Baby blue, blue baby. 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 Baby. ¡Ay, no! Espérate, Regina.
No, tienes que hacerla de nuevo.
No, mami, siento que me está, como que alguien me está agarrando la espalda. No hay nadie atrás de mí. Siento como que alguien me agarra la espalda, te lo juro. O sea, siento los... Ay, ay, ay. No puede ser, Regina.
Poco sí.
Ay, tengo que hacer otra vez aire, aire, aire.
<laughs> No, otra vez. Ya llevaba seis veces.
Espérate, es que se siente bien feo, Regina. Ahorita lo vas a hacer tú, Regina.
No, yo no lo voy a hacer.
Se siente horrible, te lo juro que se siente bien feo. Bueno, ahí va otra vez. 1, 2, 3. Baby blue, blue baby, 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 baby blue.
Zobacz, co się dzieje w oknie w prawym dolnym rogu.
¿Qué pasó, Regina?
¿Qué le hiciste?
Ya terminé. Regina, no puedo mover los brazos.
Demon, tíralo rápido.
No puedo, Regina.
Rápido, tíralo, Demon, si no se va a perder el ritual.
Regina, no.
Demon, tíralo.
Regina, me está dando comezón los brazos, Regina.
¡Tíralo!
Regina, me está dando mucha comezón los brazos, Regina.
Demon, tíralo, tíralo, tíralo.
Te lo juro, me están...
Rápido, tíralo, tíralo.
Mira, me están saliendo granillos.
Púdrelo, tíralo, tíralo.
¡Regina! ¡No, no te lo tiro!
Tíralo. ¡Pa' afuera, al lavabo, no sé, al baño, rápido.
No, no. En el baño, en el baño. ¡Oh! Regina, me da comezón los brazos. ¡Oh, güey! Regina, me da un chorro de comezón en los brazos.
Lo hiciste 15 veces.
Regina. ¡Oh! Me dio mucha comezón en los brazos, mami. Te lo juro que se siente como que te están pellizcando los brazos. Es en serio, no es actuado.
Como si tuvieras muchas hormigas, hormigas.
Es en serio. Te lo estoy...
Demon la cámara hasta acá. <laughs> Narices visca.
No mami, es que te lo estoy diciendo a ti.
Ay, ya.
Se siente bien feo. Mira los granillos que me salieron luego, luego. Porque sientes como que te hacen así, mira. Como que te pellizcan los brazos. Mira los granos que me salieron. Pero ahora Regina lo va a hacer. Aquí está enfrente del espejo. Aquí lo vamos a hacer. Y ahora vamos con Regina. Yo la voy a estar desde acá. A ver, Regina, ¿cómo vas a hacerle? Tienes que poner las manos
Jak widzicie, pojawił się byt i było przerażenie. Nie pokażę wam wszystkiego, możecie obejrzeć resztę filmu na kanale Lupis Gamer.
así, así, pero entrelázalas más, porque pesa. El niño pesa, te lo juro que pesa, Regina.
Tam was odsyłam, a tymczasem ja kończę te przerażające opowieści.
Si quieres apaga la cámara, apaga la vela para ver cómo te mira.
Jak dotrwaliście do końca, to jesteście twardzi i zostawiacie łapkę w górę.
Es que te miras media, media kawaii.
Masz jakiś film o duchach? Podeślij go na mojego maila, który jest w opisie i do następnego.
Pues, no, espérate, Regina. Uy.